Dzień dobry. Chociaż w sumie patrząc na to, co dzieje się w Polsce, ten dzień nie wcale taki dobry, ale zaczniemy od rzeczy dobrej, która niestety nie wydarzyła się w Polsce, tylko wydarzyła się w Parlamencie Europejskim, który to parlament przyjął dzisiaj rezolucję czyniącą całą Unię Europejską, więc czy nasi prawicowi fanatycy chcą, czy nie, również Polską, strefą wolności dla osób L G B T Q. To bardzo ważny, symboliczny sygnał dla całego świata, ale również dla naszego homofobicznego rządu i homofobicznych instytucji publicznych i homofobicznego kleru, że w Unii Europejskiej nie ma przestrzeni na nienawiść, dyskryminację, pogardę i wykluczenie dla osób nieheteronormatywnych. To super ważny sygnał i gest, o którym e, będzie mówił cały świat. Gest, który został gdzieś sprowokowany przez te wszystkie samorządy u nas, które przyjmowały te rezolucje anty-L G B T dla tych mediów, które z pieniędzy notabene publicznych finansowały naklejki strefa wolna od L G B T, to gdzieś sprzeciw całego cywilizowanego świata, świata żyjącego w dwudziestym pierwszym wieku, szanującą, szanującego wolność, prawa człowieka, akceptację jako podstawę demokratycznego społeczeństwa, mówiącą bardzo wyraźnie, mówiący bardzo wyraźnie polskim władzom, że na takie ich działania w Unii Europejskiej nie ma zgody. To też super istotny sygnał dla wszystkich osób nieheteronormatywnych mieszkających w Polsce z informacją, że Unia Europejska stanie za nimi i za ich prawami. Warto też powiedzieć, że i w Polsce są politycy i polityczki, organizacje i samorządy, które również za nimi staną. Ale równolegle w Polsce, zaraz kiedy to wydarzyło się w Brukseli, wyskoczył pan Ziobro i zapowiedział, że on tak zmieni prawo, żeby osoby homoseksualne nie mogły adoptować dzieci. Urojeniówka pana Ziobry jest czymś, może trochę i byłaby śmiesznym, gdyby to było jednoosobowe działanie, ale jest po prostu dużym problemem, bo człowiek jest ministrem sprawiedliwości. Prawo adopcyjne w Polsce skonstruowane jest tak, proszę Państwa, że żeby adoptować dziecko, trzeba przejść bardzo skomplikowane procedury. Na przykład osoby, które nie są w związku małżeńskim, adoptować dziecka nie mogą. To, co proponują ci mili, niemili panowie z prawicy, pan Ziobro i pan Wójcik, oznacza tak naprawdę, że o adopcję nigdy nie będą mogły się ubiegać osoby samotne. A każdy, kto będzie się ubiegał o adopcję, będzie dodatkowo sprawdzany co do swojej orientacji seksualnej. No jest to jakiś aberracyjny przepis.
Swoją drogą w dwudziestym pierwszym wieku nie rozumieć, że prawo do szczęścia, prawo do miłości mają i każdy dorosły, i każde dziecko, jest czymś niezrozumiałym. Tego samego również dnia były minister spraw zagranicznych, pan Waszczykowski, zaczyna usprawiedliwiać zbrodnię z nienawiści. Tłumaczy, że właściwie to normalne, że para gejów została zaatakowana nożem, bo gdyby byli kibicami w innym mieście, też by się to im mogło zdarzyć. To mówi człowiek, który odpowiadał za politykę zagraniczną. To pokazuje ich kompletne niezrozumienie, czym są prawa człowieka, czym jest wolność i godność. I kolejna rzecz, która również dzieje się w Polsce równolegle, PiS zapowiada, że rzecznikiem praw obywatelskich mógłby być pan Wróblewski. Pan Wróblewski to jest ten człowiek, który jest e, współodpowiedzialny za dzisiejsze piekło kobiet w Polsce. To jest człowiek, który właśnie składał to zapytanie do tak zwanego Trybunału pani Przyłębskiej z pytaniem, czy Polki będą przymuszone do, powinny być przymuszone do rodzenia płodów z ciężkim i nieodwracalnym uszkodzeniem. Odpowiedź pani Przyłębskiej, jak doskonale wiecie, była, że tak, oczywiście mogą. Na tym, jak patrzymy na to wszystko, Polska jawi się jako kraj pełen wykluczenia, pogardy, pełen niechęci do części swoich obywatelek i obywateli. Do dziesięciu procent osób nieheteronormatywnych i do pięćdziesięciu procent kobiet. Do rodzin, które myślą o swojej przyszłości, swojej rodzinie, do młodych ludzi. Jak oni mają czuć się szczęśliwi i bezpieczni w Polsce, w której za edukację odpowiada kolejny fanatyk, pan Czarnek. Myślę sobie, że bardzo dobrze się stało, że Polska w Unii Europejskiej jest i wszyscy musimy dbać, żeby dopóki mamy taką władzę, w tej Unii Europejskiej być i się umacniać. Po prostu dbać o to, żeby fundusze europejskie szły również dla człowieka, nie tylko dla instytucji i pana Obajtka. Myślenie PiSu niestety jest takie. Jeżeli coś dać, to powiedzą, że dadzą wszystkim, a dadzą swoim. Jak mówią o polityce prorodzinnej, to ta polityka prorodzinna oznacza, że będą tępić osoby niehetero, będą tępić osoby nieżyjące w związkach formalnych, będą próbować zakazać rozwodów, bo czegoż ma dotyczyć ta kampania Kochajcie się mamo i tato, za ciężkie pieniądze, swoją drogą kto to finansuje. I będą tępić każdą wolność i będą inwestować tylko w jeden typ rodziny, a właściwie w trzy, w dwa typy rodziny, trzy typy rodziny. Typ rodziny Szumowskich, typ rodziny Obajtków i trzeci typ rodziny, typ rodziny, którą popiera prezes Kaczyński. To jest troszeczkę szerszy termin niż rodzina Szumowskich i rodzina Obajtków. Nie możemy y, pozwolić na to, by prawa człowieka, prawa obywatelskie były tak deptane. Dlatego też będziemy pilnować Funduszu Odbudowy, bo tam też powinny być pieniądze z perspektywą równościową, zabraniające wykluczeń i zabraniające nienawiści. No, to tyle. Dzięki Parlamentowi Europejskiemu, wszystkim parlamentarzystkom i parlamentarzystom w Polsce i w Europie, którzy zagłosowali za prawami człowieka w Polsce. Dzięki, że jesteście. To wielka robota, którą dla nas wykonujecie. Do zobaczenia.